Witam beneficjentów, witam realizatorów, w tym przypadku Ochotnicza Straż Pożarna w Pełczycach, która pomogła w realizacji tego zadania. Chciałbym tylko może przybliżyć, co to jest takiego Lider. No jest to organizacja, która działa w całej Unii Europejskiej, w Polsce również takie stowarzyszenia są. W województwie zachodniopomorskim jest ich dwanaście. My jesteśmy co do wielkości drugą grupą. Lider Pojezierza obejmuje obszar trzynastu gmin i wchodzą w skład również oprócz gmin dwa starostwa. Starostwo w Choszcznie i starostwo w Myśliborzu. Cieszę się, że i tu u Was w Boguszynach powstaje, czy powstała taka wiata. Myślę, że to nie ostatnia inicjatywa, będzie ich więcej, a my ze swojej strony jako Stowarzyszenie Lider Pojezierza deklarujemy, że wspomożemy, pomożemy Wam to zrealizować. Teraz już tak konkretnie podziękować osobom, które zaangażowały się w realizację tego projektu. Lider grupy inicjatywnej, pani Renata Grzyb. Zapraszam panią tu na scenę. Brawa. Gratuluję, dziękuję, że takich osób nie brakuje u nas. Poprosimy też operatora lokalnego, czyli ochotniczą, przedstawiciela Ochotniczej Straży Pożarnej w Pełczycach, pana Marcina Małysza. Też mężczyzna, tak jest. Dziękuję. To już kolejna inicjatywa, w której wspiera nas Ochotnicza Straż Pożarna w Pełczycach. Proszę bardzo. Dzięki.
Jesteśmy w Boguszynach na inwestycji zorganizowanej przez Stowarzyszenie Lider Pojezierza, postawienie nowej wiaty. Ze mną są dwie fajne dziewczyny, które chciałabym, żeby się przedstawiły.
Renata Grzyb.
Jest Pani za co odpowiedzialna?
Jestem liderem tej grupy inicjatywnej. W sumie odpowiadałam tutaj za przygotowanie, w sumie stworzenie tego pomysłu, tak, zorganizowanie miejsca razem z Kasią, tutaj panią sołtys. Zajmowałyśmy się zbieraniem opinii ludzi, co, czego oni oczekują od nas tutaj na wiosce, co by chcieli, aby tutaj powstało. Tak, mówię, razem z Kasią kombinowałyśmy, myślałyśmy, co by tutaj przydało nam się najbardziej, no i stwierdziłyśmy, że ta wiata będzie dobrym rozwiązaniem tutaj na takie właśnie cieplejsze dni, gdzie będzie można posiedzieć przy ognisku, jakieś tam wspólne zajęcia dla dzieci, dla młodzieży wykombinować, no i integrować tutaj naszą społeczność.
Mhm. Pani sołtys, proszę się przedstawić.
Borowczyk Katarzyna.
Pani Kasiu, czy trudno było przekonać mieszkańców właśnie, żeby wiata e, stanęła?
E, nie, myślę, że nie. Myślę, że jeżeli jest e, trafiony pomysł w punkt, tak nie ciężko jest e, z mieszkańcami ich przekonanie ich do tej inicjatywy.
A jeszcze proszę powiedzieć tak króciutko, jak wyglądało przygotowanie całej realizacji?
Byliśmy w Namyślinie i w Cedzyni na szkoleniach, takich, które organizował Lider Pojezierza.
Mhm.
Tak, i głównie na tych szkoleniach pracowałyśmy nad tym właśnie, aby nauczyć się motywować ludzi do takiej współpracy właśnie, żeby realizować wspólne pomysły, żeby ludzi zachęcać do tego, żeby się nie poddawali, żeby próbowali, że właśnie wspólne inicjatywy to bardzo fajna rzecz i przydatna.
No jeszcze Marcinowi trzeba było. Ja już, no już ciął.
Zaczynałem
Ciął? No to ja hop, hop, poszło. Brawo.
Proszę mi tylko powiedzieć, czy jeżeli będzie możliwość do przystąpienia, e, przystąpienia do innych inicjatyw, jeżeli okaże się, że w nowym programowaniu będą fundusze na to, czy przystąpicie?
Z wielką przyjemnością.
Mm, z wielką przyjemnością.
Mamy dużo jeszcze pomysłów i dużo jeszcze planów i dużo byśmy musieli tutaj jeszcze w tej naszej miejscowości zmienić, a pieniążki takie jak pozyskiwane z Lidera naprawdę nam się tutaj przydadzą.
Tutaj.
Mhm. Mamy stary plac zabaw, który trzeba niestety już na dzień dzisiejszy wyremontować, um, doposażyć. Trzeba, trzeba plac zagospodarować, więc tej pracy jest tutaj naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo wiele. I jeszcze czasu i środków finansowych, bo to głównie o to.
A ludzie się zawsze znajdą, nie?
Tak, ludzie, Ludzie się znajdą, ale ludzie też mają potrzebę taką, żeby się od czasu do czasu spotkać. No a takie inicjatywy łączą ludzi tylko, prawda?
Tak, ja jeszcze chciałam dodać tylko, że Kasia jest akurat taką osobą, że Kasia nam nie da odpocząć, ona wiecznie jeszcze więcej, jeszcze więcej i jeszcze więcej. Taki nasz motor napędowy i mam nadzieję, że tak długo, długo jeszcze zostanie w niej ta siła i wola do walki o tą miejscowość. Tak.
Si- siłę to ja mam, tylko nie wiem, czy zdrowia mi starczy.
Tak.
Starczy, starczy.